Poranne pytania Radia Olsztyn, Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Sobota, więc spotykamy się z parlamentarzystami z Warmii i Mazur. Dziś naszym gościem jest Michał Wypij, poseł Porozumienia Jarosława Gowina. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zaczniemy od sądownictwa. Sejm przyjął przepisy zwiększające odpowiedzialność dyscyplinarną sędziów, zakazujące także samorządowi sędziowskiemu wypowiadania się na przykład na tematy polityczne. Przeciwnicy tych przepisów określają je mianem ustawy kagańcowej, jej odrzucenia chciał Senat, no ale sejmowa większość na ostatnim posiedzeniu przegłosowała te nowe przepisy. W jaki sposób one mają usprawnić sądownictwo?
Oczekiwaniem społeczeństwa jest reforma sądownictwa na wielu, wielu etapach, czy na wielu przestrzeniach. I jedną z nich jest to, żeby sędziowie, zwłaszcza ci, którzy w jakiś sposób popełniają błędy, w sposób świadomy, jakaś część takich sędziów niestety jest, bo temat pomyłek sędziowskich, czy pewnej niesprawiedliwości, bo często obywatele mówią w wymiarze niesprawiedliwości jest tak duże, że do tej pory nie było żadnego narzędzia, które w jakiś sposób mogłoby dyscyplinować tych sędziów, którzy sprzeniewierzają się swojej misji i swojej roli. Także jest to jedno z tych narzędzi, które w jakiś sposób było zapowiedziane, także czy jest tożsame z obietnicami wyborczymi i ma być elementem dużej reformy sprawiedliwości, którą teraz realizuje obóz Zjednoczonej Prawicy, a minister Ziobro jako osoba za to odpowiedzialna zapewnia, że jest to narzędzie, które spowoduje zmianę jakościową w polskim sądownictwie i wierzymy, że jako obóz właśnie w tym kierunku zmierzamy. Zdaję sobie sprawę, że część obozu sędziowskiego czy prawniczego nie chce zmian, tylko ja pragnę wrócić do samego początku. Na początku lat 90. profesor Strzembosz powiedział, że środowisko oczyści się samo, samo się zreformuje, nic takiego nie miało miejsca. Potem druga szansa była, kiedy ministrem sprawiedliwości był Jarosław Gowin, wtedy jeszcze polityk Platformy Obywatelskiej, zaproponował reformę wspólnie z rządem i środowisko sędziowskie zrobiło absolutnie wszystko, żeby nie zmienić absolutnie nic. No i teraz premier Gowin na odchodnym powiedział, że w takim układzie to przyjdzie po mnie ktoś, kto zrobi tę reformę bez was. No i tym kimś jest Zbigniew Ziobro.
No i właśnie tak to trochę wygląda.
Nie było już kolejnej drogi. To jest jedyna szansa, żeby zreformować wymiar sprawiedliwości i to jest ta nadzieja, która z całą pewnością dała wygraną obozowi Zjednoczonej Prawicy, a to oznacza, że oczekiwanie społeczne jest bardzo duże w tym względzie.
Pan wspomniał o Jarosławie Gowinie, o przewodniczącym Porozumienia, czyli partii, do której pan należy. Jarosław Gowin wczoraj podczas spotkania w Olsztynie powiedział, że on zdecydowanie popiera pomysł szerokiej debaty o zmianach w polskim sądownictwie. Tymczasem ta ustawa, o której rozmawiamy, przeszła w Sejmie tak naprawdę w ciągu jednej doby. Wszystkie trzy czytania, a wcześniej była procedowana jako projekt poselski, czyli bez konsultacji społecznych. No to ja tu widzę pewną sprzeczność. Z jednej strony Jarosław Gowin mówi o konieczności szerokiej debaty, a jednocześnie wy jako posłowie Porozumienia popieracie ustawę, która jest procedowana bez żadnej dyskusji praktycznie.
Faktycznie projekty, które są procedowane przez ministrów, którzy wywodzą się z Porozumienia, cechują się dużą debatą publiczną, tak było, jeżeli chodzi o reformy związane, no ale także reformy gospodarcze związane z prawem zamówień publicznych, pani minister Emilewicz, także innymi segmentami, za które odpowiadamy.
No na przykład reforma szkolnictwa wyższego.
No i w tym wypadku, jeżeli chodzi o resort pana ministra Ziobry, no taktyka w kontekście tej Izby Dyscyplinarnej była zupełnie inna. Spotkało się to ze zrozumieniem liderów naszego środowiska. Tym samym poparliśmy to, wierząc, że ta zmiana jest tak potrzebna teraz wskutek działań niektórych sędziów, że nie można zwlekać, co nie zmienia faktu, że tu też się zgodzę z premierem Gowinem, że być może warto przemyśleć i porozmawiać na ten temat nieco szerzej, bo to nie chodzi o konflikt dwóch zwaśnionych stron, bo de facto mówimy o stanie państwa. I nad stanem państwa należy bardzo poważnie dyskutować, zwłaszcza jeżeli jesteśmy w momencie dosyć sporego kryzysu czy chaosu. No i to jest ten moment, w którym wydaje mi się, że największe autorytety, być może naukowe, prawnicze, powinny zaprosić takiej dyskusji, być może wolnej od politycznego zacięcia. No i mam nadzieję, że stać na to także niektórych liderów politycznych, żeby na ten temat porozmawiać bardzo szczerze i poważnie, bo bez wątpienia reforma wymiaru sprawiedliwości jest oczekiwana. Do tej pory nikt nie miał odwagi, żeby tą reformę przeprowadzić.
Zmieńmy temat. Wojewoda warmińsko-mazurski ma już nie jednego, ale dwóch zastępców. Drugim wicewojewodą został Aleksander Socha, związany z partią Porozumienie. Długo musieliście namawiać koalicjantów z Prawa i Sprawiedliwości, żeby stworzyli właśnie nowe stanowisko dla kogoś z Porozumienia?
To jest dobra wiadomość dla mieszkańców Warmii i Mazur, ponieważ no, być może gorsza dla Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, który stracił znakomitego kanclerza, ale za to nasze województwo zyskuje znakomitego wicewojewodę.
Bo stracił kanclerza wieloletniego.
Potrzebujemy wsparcia, już wcześniej mówiłem w trakcie kampanii wyborczej, ale także w wielu wystąpieniach, także tutaj w Radio Olsztyn, już po kampanii wyborczej, że my jako Warmia Mazury musimy zawalczyć o należne nam miejsce i potrzebujemy wsparcia. Z jednej strony bardzo silnej reprezentacji w Sejmie, a z drugiej strony także wsparcia tutaj na miejscu organów, które reprezentują rząd, a Urząd Wojewódzki jest takim organem, dlatego zasilenie Urzędu Wojewódzkiego przez pana doktora inżyniera Aleksandra Sochę oceniam bardzo pozytywnie. To jest ogromna szansa i się cieszę, że zyskaliśmy takiego partnera. I dzisiaj, wczoraj deklarowaliśmy wspólnie z panem profesorem Maksymowiczem, że na nas, na parlamentarzystów z całą pewnością może liczyć, a jako że w zakresie swoich obowiązków ma między innymi ochronę zdrowia, ochronę środowiska, kwestie infrastrukturalne, także myślę, że tutaj będziemy wspólnie pracować na rzecz naszego województwa, bo o to chodzi, żeby wspólnie pracować na rzecz naszego województwa. Mamy silną reprezentację w Sejmie, teraz mamy silniejszą reprezentację w Urzędzie Wojewódzkim i uważam, że to jest bardzo dobra informacja dla Warmii i Mazur.
Ale macie silniejszą reprezentację jako partia Porozumienie.
Jako Partia Porozumienie stawiamy na jakość. No i teraz osoba pana wicewojewody Aleksandra Sochy jest tego najlepszym potwierdzeniem.
O zalety pana Aleksandra Sochy chciałem zapytać w następnym pytaniu, ale już pan na nie odpowiedział, więc ja wrócę do tego poprzedniego. Trudno było namówić koalicjantów z Prawa i Sprawiedliwości, by dopuścili was do udziału we władzach województwa?
Wynik wyborczy pokazał, że Partia Porozumienie ma wszelki potencjał do tego, żeby mocniej decydować o kierunkach rozwoju naszego województwa. To nie trzeba było specjalnie namawiać, to było czymś oczywistym.
To jeszcze jeden temat lokalny. W poniedziałek pan wraz z profesorem Wojciechem Maksymowiczem zapowiedzieliście poparcie referendum w sprawie odwołania prezydenta Olsztyna Piotra Grzymowicza. Referendum organizowanego przez ludzi związanych z Czesławem Małkowskim.
Zdecydowanie tak.
W poniedziałek mówiliście też, że...
Przez różnych ludzi. Też pragnę zwrócić uwagę, żeby referendum się udało, to trzeba zebrać co najmniej prawie 14 tysięcy głosów i to nie będą tylko i wyłącznie wyborcy jednego czy drugiego osoby.
No właśnie. Mieliście zaangażować się w to zbieranie podpisów, tak zapowiadaliście w poniedziałek. Zaangażowaliście się faktycznie, jak to idzie?
Tak, że nasi członkowie zbierają te podpisy, także myślę, że z całą pewnością mieszkańcy Olsztyna będą mieli szansę zdecydować o tym, czy chcą, żeby dalej prezydentem Olsztyna był Piotr Grzymowicz. Ja osobiście uważam, że jest to bardzo zły prezydent. Wiem, że jest część środowisk, która do tej pory popierała pana Piotra Grzymowicza, który jest zawiedziony jego ostatnimi decyzjami, także myślę, że grono tych osób, które jest niezadowolonych z obecnych rządów Piotra Grzymowicza, jest zdecydowanie większe niż jeszcze rok temu podczas wyborów samorządowych.
Jednym z takich zarzutów, które formułowaliście podczas tej poniedziałkowej konferencji, był zarzut dotyczący braku zgody prezydenta na połączenie szpitala miejskiego ze szpitalem uniwersyteckim. No ale tak z drugiej strony wasz koalicjant, czyli Prawo i Sprawiedliwość, jego działacze olsztyńscy też mówili, że niespecjalnie ten pomysł im się podoba. Tak mówili 2 lata temu podczas dyskusji na temat tego projektu.
Była to dyskusja publiczna. Ja miałem osobiście takie wrażenie, bo poparłem oczywiście tą ideę. Ona jest znakomita, ona jest ważna. Widzimy, jak to funkcjonuje. Dzisiaj programy wieloletnie na budowę zintegrowanych szpitali klinicznych otrzymuje Poznań czy otrzymuje Gdańsk. Zbudowała Bydgoszcz. To jest szansa także na rozwój naszego regionu. W kampanii wyborczej, nie wiem, czy pan redaktor pamięta, mówiłem o tym, że Olsztyn może być miastem zdrowia, że to jest ten kierunek, ta szansa. No to jest inwestycja w kapitał ludzki, to jest ta siła przyciągania młodych ludzi, siła przyciągania ludzi dobrze wykształconych, to jest tworzenie dobrze płatnych miejsc pracy i tego typu.
No dobrze, ale przekonalibyście koalicjanta do tego pomysłu?
Ja jestem przekonany, że dzisiaj już koalicjant jest przekonany. Trzeba byłoby oczywiście zaprosić i zapytać o to. Ale pamiętam, że wtedy ta dyskusja w znacznej mierze była oparta o emocje, a w nieco mniejszym aspekcie na wiedzy i doświadczenia. Dzisiejsze doświadczenia współpracy z rządem, rząd jest otwarty na tego typu inwestycje, pokazują, że to jest szansa absolutna i serce mnie boli, kiedy widzę, jak posłowie z Wielkopolski cieszą się, że podpisują plan wieloletni na pół miliarda złotych na inwestycje właśnie zintegrowany system szpitali klinicznych, a my jako Olsztyn musimy czekać, ponieważ mamy złego prezydenta, który podejmuje złe decyzje, którego nie stać na odważną decyzję, na pewną wizję rozwoju naszego miasta i też ta szansa stała się zakładnikiem jego braku odwagi, dlatego to jest także mój jeden z największych zarzutów względem Piotra Grzymowicza.
Piotr Grzymowicz, odpowiadając trochę na ten pański zarzut, mówił, że nie widział tak naprawdę szansy otrzymania unijnych funduszy na połączenie tych szpitali, na ich rozbudowę.
To też pokazuje, że Piotr Grzymowicz zupełnie nie jest świadomy, w jaki sposób funkcjonuje nowoczesny świat. Jeżeli tego nie widzi, to niech się przejedzie do Poznania, niech podpyta polityków z Poznania, także samorządowców, bo to, co jest ważne, że parlamentarzyści z Wielkopolski mogli liczyć na silny głos samorządu. My jesteśmy tego silnego głosu pozbawieni, ponieważ Piotr Grzymowicz nie jest świadomy, jakie szanse stoją przed Olsztynem.
To jeszcze na koniec jedno pytanie. Panie pośle, co będzie, jeżeli Piotr Grzymowicz zostanie odwołany? Wy wystawicie swojego kandydata, na razie nie zdradzaliście, kto to mógłby być, ale wybory przedterminowe wygra jednak Czesław Małkowski.
Przyznam się szczerze, panie redaktorze, nie jestem wróżką, ale w polityce jestem po to i działalności publicznej, żeby wygrywać. I wierzę w to, że po pierwsze odwołamy Piotra Grzymowicza i skończymy ten etap straconych szans Olsztyna pod wodzą pana Piotra Grzymowicza. I jednocześnie zaproponujemy takiego kandydata, który połączy mieszkańców Olsztyna. Będzie to osoba światła o wizji rozwoju naszego miasta, której tak teraz brakuje. No i osoby, która będzie świadoma, jakie ogromne możliwości stoją przed naszym miastem.
Czyli nie boi się pan tego, że wygra Czesław Małkowski jednak?
Absolutnie. Jestem przekonany, że będziemy mieli lepszego kandydata niż Czesław Jerzy Małkowski.
Dziękuję bardzo. Gościem porannych pytań Radia Olsztyn był poseł Porozumienia Michał Wypij. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.